Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na nowym filmie kontaktowym. Teraz są w Grecji i będą rozmawiać o angielskich frazach z greckimi słowami. Jesteście gotowi? Chodźcie za mną. Zaczyna się film.
Rzeczywiście jesteśmy w Atenach. Nie wiem, czy widać. This is Athens. Proszę się przygotować na kilka Eureka moments. Woohoo! Do we know any Greek philosophers? Oh, by the way, it's philosophy, not philosophy. Huh? Niech ktoś powie Plato.
Plato.
Bo Arystotelesa to musimy sprawdzić. Autobus A2, A2.
Autobus A2. Jesteśmy po plaży, gdzie wręcz bicze słońca wryły się
Beaches of Athens i bicze słońca.
na beachach, on the beach.
Jedziemy właśnie autobusem przez Ateny. Wygląda tutaj trochę tak, jakby to był Poznań w latach 90. Proszę popatrzeć. W ogóle Ateny nie są bardzo zadbane i posprzątać je to tę stajnię Augiasza.
These Augean stables. These Augean stables. Zobaczymy potem, które ujęcie będzie najlepsze. These Augean stables.
Ja nie jestem tamten żółw. Ja jestem jego kolega. Może już skończycie ten film.
Pamiętajmy, że mówi się number pie. Number pie. Smile everyone, smile everyone. Nie, nie. Smile everyone, smile everyone. Well, smiling has always been our Achilles heel. Zastanawiam się, jak my przejdziemy przez bramkę.
It's going to be a real Sisyphean task.
That's true.
I co, fajnie było w Grecji, nie?
Super.
A co z tym Arystotelesem?
Aristotle.
Aristotle.
To jeszcze inny ja. Już skończmy ten film.
Kręcisz czy zdjęciujesz?
To będzie do jakiegoś podkładu.
It's going.
I'm a donkey. Dużo rzeczy się dowiedziałem o sobie na tym szkoleniu. I'm a donkey and I'm a narcissist. Powtórzmy, narcissist. Ja mam focha, bo pan w restauracji nas źle potraktował.
No, ale to prawda.
Podsumujmy. Athens, Athens, Plato, Plato, Aristotle, Aristotle, Eureka moment, Eureka moment, philosophy, philosophy, number pi, number pi,
Egyptian style.
Narcissist, narcissist,
Prosto z Akropolu.
Augean stables, Augean stables, Sisyphean tasks, Sisyphean tasks, Achilles heel, Achilles heel.
And this is właśnie Athens. Do widzenia, ladies.
My name is Socrates. Just FYI.